Nazywam się Krzysztof Wtorek, urodzony jedenastego czwartego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego w Słomnikach. Urodziłem się, można powiedzieć, w ciemni. Zakład zawsze był tu, gdzie mieszkam, od przełomu dwudziestych, trzydziestych, trzydziestych lat dwudziestego wieku. Najpierw prowadził go dziadek, później przejął tata mój. Tata mój praktykował w Sosnowcu, gdzie też współwłaścicielem był właśnie mój dziadek Kazimierz Wtorek, który już pierwszy zakład miał w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku w Sosnowcu, a później otwierał zakłady dla syna w Proszowicach, później następny zakład przy, dla mojego ojca w Słomnikach, właśnie między dwudziesty a trzydziesty rok, dokładnie nie wiem. Tata mój wyzwolił się, bo jak praktykował w Sosnowcu, później tu się przenieśli, to było województwo kieleckie. I mój tata w roku w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim wyzwolił się, zdobył papiery mistrzowskie, były w pierwszych egzaminach mistrzowskich w Polsce po odzyskaniu niepodległości. Wcześniej y, zawód fotografa nie istniał jako zawód. Wykonywali go ogrodnicy, mój dziadek na przykład miał wpisane w dowód przedwojenny, że ogrodnik czy jakiś, bo to był wolny zawód. Dopiero zaraz po odzyskaniu niepodległości zaczęło się to tworzyć i powstał zawód, jako zawód fotograf.
Ja byłem fotografem zawodowym i raczej się fotografia zakładowa, z tym, że na przykład mam bardzo ciekawe, dość sporo zdjęć z różnych wyjazdów. Tak, czy Bałkany, czy Alpy, czy coś, bo często jeżdżę. I tego. A w, w zasadzie byłem, ja, żeby zdobyć zawód fotografa, musiałem być, pomimo że byłem urodzony w rodzinie fotografów, wszyscy i wujkowie, i kuzynowie, i rodzice, dziadek, musiałem jeszcze mieć praktykę, więc w roku siedemdziesiątym chyba drugim czy którymś umowę, umowę w cechu spisaliśmy z ojcem, że ja praktykuję. Pomimo że chodziłem do innych, kończyłem budowę maszyn w Krakowie, ale z ojcem miałem umowę, że praktykuję też w zakładzie. I tej, tej praktyki trzeba było mieć trzy lata. Gdy ojciec zmarł, brakło mi siedem dni, więc musiałem siedem dni w innym zakładzie dorobić, żeby było praktyki. Wtedy trzeba było skończyć jeszcze kurs fotograficzny. Później miałem egzaminy teorię w cechu. Pomimo że byłem już i po maturze, i tego, takie proste pytania tam z fizyki czy coś musiałem zdać, bo inaczej bym nie zaliczył. Musiałem ukończyć kurs parumiesięczny i mało tego, żeby przejąć zakład, bo tata zmarł akurat w międzyczasie, żeby przejąć zakład, jeszcze poszły papiery do Warszawy, czekałem parę miesięcy, dopiero jak przyszło o niekaralności, wtedy można było otworzyć, przejąć na siebie zakład. Czego dzisiaj nie ma, bo szewc może otwierać piekarnię, czy tam jakieś inne śmieszne rzeczy się dzieją, czy apteki otwierają nie wiadomo kto, bez żadnych. A dawniej musiało być, musiał być niekarany, karany człowiek nie mógł prowadzić prywatnej inicjatywy. No. Po zdaniu w cechu teorii tak zwanej musiałem praktykę, egzamin praktyczny. Więc zdawałem go na, u pana Orczykowskiego na Floriańskiej, w ProArte. Pan Orczykowski to był uczeń przedwojennego Rysia. I tam zdawałem w obecności pani Garzyńskiej.
Pana Orczykowskiego i chyba Bielec czy coś, ci znani fotografowie fran-, krakowscy. Jeszcze nie miałem modelki, musiałem z ulicy ściągnąć jakąś panią. Musiałem zrobić jej portret, trzy ćwierci stojące. Dostałem duży aparat yy, kliszowy, na klisze szklane jeszcze. I miałem zrobić parę tych różnych tego. Miałem, dostałem reflektory, miałem oświetlić odpowiednio, miałem to zrobić. Później miałem zrobić reprodukcję kryształu, normalną reprodukcję i e, portret, a takie z, e, dostarczyć jeszcze architekturę i dziecko w terenie i człowieka przy pracy. Więc żeby było śmiesznie, ja dostarczyłem kuzyna, jak retuszuje. <laughs> Mam to zdjęcie do dziś i, i tego. Także to nie było takie proste, żeby zdać tego. No, no trzeba było znać wszystkie. Jak ja zaczynałem, to jeszcze robiliśmy na aparatach takich z początku wieku, jak to się mówi. Nie mieliśmy dostępu w ogóle do jakiegoś sprzętu lepszego. Była zimna wojna i tego. Więc pierwszy mój e, taki uczciwy aparat e, to był Pentagon X T L, który kupiłem od kolegi, który pracował na Krzemionkach, taki Augustynek Piotr. I akurat spotkaliśmy się, on chciał sprzedać, a kupił ma, kupić małoobrazkowy. I ja kupiłem ten Pentagon X T L sześć sześć i to był pierwszy taki tego. A później już zaczęło to wszystko iść do przodu. W czasach kryzysu, co nie było, więc na przemyt syreną się do Rosji jeździło i sprowadzało się stamtąd e, filmy do koloru, jak początki koloru, a z Węgier Fomacolor papier. W Polsce był Foton Color, no ale to było wszystko nieosiągalne. I trzeba było no, różnie kombinować, <laughs> jak to się mówi. Yy, Jako dziecko już robiłem, ja jako trzynastolatek potrafiłem jechać, bo wypadało kilka prac. Ja jechałem i całą komunię obsłużyłem jako trzynastoletni chłopak, bo ojciec pojechał na inną komunię, bo to było umówione z księżmi i ja już od chłopaka to robiłem.
Milicja w dawnych czasach przyjeżdżała po mnie i musiałem robić wisielców czy tam nieboszczyków. I tego. To zresztą normalnych takich, które mnie, no to się robiło, bo taka była moda, ale na przykład było raz tak, że przyjechali milicjanci, zabrali mnie, bo w blokach się pan powiesił. Musiałem zrobić całe, całe pomieszczenie, ten odcinek szyi, na klamce taką się powiesiło od okna i to wszystko musiałem zrobić. I co było najdziwniejsze w tym, mówię, nie, żeby mnie nie odwozili, pójdę do domu, bo to jeszcze wtedy nie było cyfrówek, nie było nic, robiłem to startem. Dwuobiektywowym startem, taki jeszcze nie było Pentagona, nie było nic. I proszę panią, przyszłem, chcę wchodzić do ciemni, nagle milicja podjeżdża gazikiem, pisk opon, zabierają mnie, że jest drugi trup na cmentarzu, jakaś pani leży między grobami. Ja mówię dziwne, bo w Słomnikach się nie zdarza rzadko, żeby ktoś tak gwałtownie zmarł, a tu drugi trup. Więc ja zajechałem, zrobiłem z daleka ujęcie, zrobiłem tej pani jak leży rękę z trawą. No i mówię, idę, no tam jeszcze to, to co do mnie należało, idę i tego. Za chwilę milicjanci znowu podjeżdżają. Wystraszeni ciężko. Ja mówię, co się stało? Oni mówią, że prokurator przyjechał. Ja mówię, no zawsze przyjeżdża prokurator. A oni mówią, ale ta pani wstała. Więc to było takie ciekawostka. Na przykład u kuzyna też było śmieszne, bo nasze nazwisko zarówno w Proszowicach, jak i w Słomnikach było dość znane, bo to przez tyle lat się prowadziło i tego. I w Proszowicach w szpitalu też wszyscy znali. I pani starsza taka przyszła i chciała prześwietlenie. I mówi, że zdjęcie płuc i tego. A tam zażartowali, że jak zdjęcie, to do wtorka. Więc ona poszła do kuzyna, kuzyn siedział w ciemni. I ona wchodzi, że chce zdjęcie. A on mówi z ciemni, to proszę się przyszykować, tam jest yy, lusterko. On wychodzi, a ona rozebrana do pół. On mówi, co pani tu robi? <laughs> Więc takie, no różne rzeczy się. Tata miał na przykład bardzo ciekawe, to było piętnastego stycznia yy, czterdziestego czwartego roku. Rosjanie jak szli yy, czołgami, to już dowiedzieli się, z dziadkiem się dogadali, że, że zięć jest fotografir, więc yy, przyszli, żeby zdjęcie zrobić. Ojciec był schowany u sąsiadów, tam całe dwie rodziny były, czy trzy, z aparatem, no bo tu strzelanina nam kawałek winkla z czołgu urwał, kawałek domu tam przy tego i oni chcą zdjęcie. A to Prądu nie było, szkło, dach ze szkła był, bo to zakład był osobno, nie przy budynku. I jest wszystko zasypane śniegiem, więc ci Rosjanie ściągnęli ten śnieg i ojciec w kożuchu wchodzi pod, do, pod aparat, przykrywa się tą szmatką, jak to się nazywa, ma robić, a ten Rosjanin się rozebrał do naga, a drugi włożył biały kitel, stetoskop i go bada. I mówi, takie zdjęcie masz zrobić, bo ja muszę wysłać do domu, jak ja mam dobrze na froncie, że tutaj mnie wracz bada. W okresie wojny no to się żadnych świąt nie odbywały. Ale po wyzwoleniu pierwszy maj robiło się pochód, yy, trybunę, mam takowe zdjęcia yy, w rynku, gdzieś ustawiona trybuna, pod spodem poczty sztandarowe, no i przechód, szkoły musiały iść, zresztą to było obowiązkowe. W, za komuny, czy jak to, to trudno powiedzieć, w tamtej dekadzie, w tamtych dekadach i tego. Dzisiaj raczej to wszystko zanika. Nawet i trzeciego maja przejdą, tak delikatnie złożą kwiatki, wszyscy się rozchodzą. Tak samo odbywała się sześćsetlecie. Obchody Słomnik na sześćset, na danie praw miejskich. To się akurat zeszło z tysiącleciem chrztu. I też właśnie poprzebierani. Znaczy szkoły szły, żeby uczcić tam nie tysiąclecie chrztu, tylko tam nadanie praw czy coś. A kościół tego. No każdy jak to uważał. W każdym razie chodzili wszyscy poprzebierani.
A zmiana y, rynku, jak wcześniej rynek wyglądał, a jak teraz?
Rynki, proszę panią, jak mam zdjęcia jeszcze gdy z lat pięćdziesiątych, więc były takie kocie łby i tego. W moich czasach, nie pamiętam w którym to roku już, to zerwano i kostkę granitową. Pamiętam, jak dziś kładli, tak samo tu na Proszowskiej nie było asfaltu, w latach sześćdziesiątych yy, ręcznie ten asfalt do Proszowic zaskładli, tu pod nami. Jak byłem chłopakiem, to tu w piłkę graliśmy na drodze. Na, przez całą siódemkę można było na, w zimie na sankach zjeżdżać. No, aż za mosty tam daleko.
A z tatem było też tak, że zakład jest, wszyscy mieli chodzić na okopy. Tata nie poszedł, no bo była robota i tego. I nagle widzi, że Niemcy, komendant, tłumacz i jeszcze jakiś Niemiec idą do zakładu, więc schował się do szafy. Schował się do szafy, oni wchodzą, gdzie jest fotografist. No to ma, tłumaczy im, temu tłumaczowi, że no musiał iść na yy, okopy, no obowiązkowo, by kartki ten nie dostał, bo to kartki dawali, tam nieważne kartki, ale, ale musiało się być. A ten komendant mówi, on ma siedzieć tutaj i czekać, żeby do Kenkart zdjęcia robić. I tego, ma się zgłosić do, na komendę, kartki dostanie i ma zdjęcia robić. Więc Niemcy wyszli. Tata wyszedł z szafy, a jeden Niemiec się wrócił. I tata stoi na środku zakładu. Za takie coś kula w łeb. I mówi, co tutaj robisz? A tata mówi, mama, mama tłumaczy mu, że poszedł, nie poszedł na okopy, bo złapała się tych kenkart, że do kenkart dużo roboty było, do tego, więc y, chciał tego. A on mówi, a gdzie się schował, jak my byliśmy? A mama w szafie. Uśmiechnął się, mówi, dobra, nie mówcie nikomu, żeby innym Niemcom nie powiedzieć, yy, niech przyjdzie i tego. Także to on był w porządku, bo było tak, że moja siostra jak się urodziła, yy, i było tam niedaleko dwóch Niemców mieszkało. Jeden jak przychodził, to yy, siostrę moją i jej yy, kolegę, takiego pana Andrzeja Ciałowicza, brał na kolanach, pokazywał zdjęcia, że on też zostawił yy, klajniaki w Niemczech i tego. A drugi Niemiec jak szedł, to ludzie się chowali. Także byli różni, bo proszę pani, przed wojną w Krakowie były dwa składy materiałów fotograficznych. Jeden prowadził Voigt, a drugi prowadził Niemiec na Ka- Żyd na Kazimierzu. I w trzydziestym dziewiątym roku, jak y, część Niem- Żydów tutaj gnali, y, Niemiec, y, dziecko płakało żydowskie, to moja mama widziała, sąsiad widział, Niemiec doszedł, wyciągnął za nóżki, strzelił i rzucił. A tata zauważył, że ci Żydzi, którzy mieli fotooptykę, skład materiałów fotograficznych, też są, bo przed wojną brał i od Żyda, i od Voigta z Floriańskiej. Więc cudem wyprosił Niemca, żeby podać tam kromkę chleba i wody trochę tym Żydom. No ale to i tak przeprowadzili ich tam jak kolejowa i wszyscy zginęli ci, i wystrzelali ich.
Od Granowa szły i właśnie jeden jak strzelił, to urwał nam tu kawałek winkla. I ojciec biegiem tu przybiegł, bo ojciec mieszkał w rynku, bo tu to ciągnął, to się latami budował, no nie. Ale piwnice, ja mam potężne piwnice, już były wykończone, bo rodzina nasza yy, po powstaniu warszawskim nie mieli gdzie, wylądowali tu i zamieszkali tu w piwnicach. I ojciec biegiem przyszedł, czy ich nie przesypało, bo dali znać, że we wtorek, bo w budynek strzelił pocisk, ale nic się nie stało. A rodzina była bez tego, bo wujek był e, przed wojną, e, znaczy w trzydziestym dziewiątym był szefem sztabu w Dęblinie w artylerii ciężkiej. No on gdzieś się zapodział, e, ciotka z, ze Stasią, z córką były tu w Warszawie, no i po powstaniu trzeba było wiać, wysiedlili ich Niemcy, wylądowali tu. Bo akurat to jest tak, że moi wujkowie akurat wszyscy, yy, znaczy się to oni yy, byli za siostrami mojej babci. I jeden przed wojną był tam tak jakby zastępcą komendanta Kielc, w, zresztą tam jest popiersie jego na komendzie, Szpilczak, założył tam pracownię daktyloskopii i tego to ze strony mamy. I cofając się, zebrał swoich ludzi pod wody, tam papiery, cofali się na wschód, zagarnęli ich Rosjanie i w Miednoje zginął. No tam w obozie, zastrzelony przez Rosjan. Drugi wujek był komendantem Radomia. Trzeci był właśnie szefem sztabu w Dęblinie w artylerii ciężkiej. Czwarty, Gornowicz, no razem związany z wami, był oficerem artylerii lekkiej. Jego Rosjanie na Monte powiesili w czterdziestym piątym roku. Raz uciekł, a drugi raz jak go... Dlatego, że w dwudziestym roku był w Białej Armii, później przeszedł na polską stronę, walczył przeciwko czerwonym. Jak Rosjanie weszli, tak mieli na niego papiery i go powiesili. Zresztą nawiasem mówiąc, on przed wojną mieszkał w Proszowicach, w Miechowie. I na tym zdjęciu w trzydziestym trzecim roku jest przedstawiciel Miechowa, jest przedstawiciel Proszowic, znaczy dwóch, bo i brat ojca i tego. Byli tacy panowie dwaj, Starowicz i Spiechowicz. Właśnie nie wiem, który był w Miechowie, czy Starowicz, czy Spiechowicz. Jego ucze-, ucz-, uczennicą była pani Cholewowa. On miał przed wojną na dolnym połaci rynku w Miechowie zakład. I on w trzydziestym trzecim roku razem z moim ojcem zdawał papiery mistrzowskie. To byli pierwsi mistrzowie w Polsce po odzyskaniu niepodległości.
Trzy takie drewniane aparaty to są reporterki, to gdzieś z okresu przed pierwszą wojną światową. I one były na klisze szklane. Te, te były na dziesięć piętnaście, te reporterskie niby, to już jest duża klisza, a ten Eastman na trzynaście osiemnaście, taką kliszę dużą się wkładało. I później na kliszę się rzucało, wywoływało się i chcący zrobić zdjęcie nie było prądu. Więc była taka kopiorama pod szkło i papier się kładało na, do tej kliszy. Wychodziło się na słońce, liczyło się. Tam trzy, cztery sekundy czy ileś, wchodziło się i dopiero się wywoływało. Wy, wywoływacze mam przepisy, znaczy jeszcze po przodkach, ale tak samo miałem zbiór recept fotograficznych z lat dwudziestych, na przykład Gewerta czy coś, i trzeba było samemu sobie robić. No. Bo robiło się przeważnie na metorhydrochinon, yy, jako przyspieszająca węglan sodu yy, i siarczan sodu jako konserwująca i opóźniająca albo boraks, albo bromek potasu, czyli kalinium bromatu. I to się regulowało, były tutaj takie wagi i ważyło się i samemu się łapało się deszczówkę i się y, robiło samemu odczynniki. No bo utrwalacz to jest proste, proste, bo to tylko tiosiarczan sodu i trzeba zakwaszacz jakiś.